Siemano, to Erykano, witam was w kolejnym odcinku z Małpeczek. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę pod odcinkiem i suba z dzwoneczkiem na kanale, żeby was nie minął żaden odcineczek. Dzisiaj mamy Halloween, evencik halloweenowy, także zobaczymy, jak wyjdzie. Yy, wylosowały się cukierki na tej mapie. Mm, wiadomo, że tylko nieprzykuwalny, najwięcej cukierków. Także lecimy, Nocny Dwór dzisiaj na Impoppable. Pierwszy raz taka mapka w ogóle. Yy, działa, mikrofon działa, dobra, więc lecimy. Myślałem, że wywaliło kolega, ale nie, dobra. Więc lecimy sobie na spokojnie. Dokładnie tak. Sam wystartował, w ogóle gierka sama leci, także co tam u was, widzowie, ogólnie e, ja powiem tak, jestem zmęczony, coś, jak mnie w ogóle palec boli, tutaj mnie tak boli, tak sobie wyrobiłem jakoś łopatą. E, rzadko w ogóle coś łopatą robię, nie wiem, jakieś takie roboty to rzadko akurat u mnie. Kopałem połowę dnia marchewkę z pietruszką, e, pietruszką z... Chyba tak. E, I masakra, jestem zmęczony, ciekawe jak ten odcinek wyjdzie, wybaczcie, jak może jakoś gorzej wyjść. Yy, a my co, no lecimy tutaj, ogólnie zobaczycie zaraz, jak się ta gierka rozwinie. Gramy na różne sposoby, na przykład sobie tutaj postawię yy, już myślę druida pod kasę. Yy, no, trzeba iść pod kasę, no, żeby farm nie stawiać, tym bardziej, że tu nie ma gdzie zbytnio farm w ogóle stawiać. Są takie mapy niektóre, że masakra, nie da się tu nic rozwalić. Myślałem, że ja zmieniam ręcznie tutaj, gdzie bluny mogą jeździć, gdzie nie. To by było w sumie dobre, jakbym to jakkolwiek kontrolować, a nie, że co rundę się zmienia. Także tu są dwie drogi, idealna mapa na koopa. W Bloons T D Battles y, dwójce macie tutaj taki przedział i tutaj y, klikacie, nie? Albo tu gdzieś i bluny wysyłacie, co nie? Także kto gra w Bloonsy y, dwójeczkę Battles, to napiszcie w komentarzach, jestem ciekaw, może mnie bardziej, bardziej przekonacie do tamtej gierki. Bo szczerze, dla mnie szósteczka jest najlepsza, jeszcze piątka jest bardzo fajna. Yy, także dajcie znać ogólnie w komentarzach, jak tam u was ogólnie w życiu, co robicie, w co gracie, może o coś takiego. Także tak, nie, ta małpka to jest mało w ogóle ważna jak na razie. Zarabiam pięć koła, prawie sześć, żeby krzaczki miały większą przybijalność, co ciekawe, większe przebicie i żeby hajs był pod dwójeczką.
Zaraz postawię jakiegoś maga, alchemika, może ninja. Zobaczymy, żeby balonik się żaden nie przebił, bo będzie słabo. No właśnie, snajperów, snajperzy, snajperzy są dobrzy też bardzo. Mówię, na razie coś pod hajs na pewno. Na pewno. A co dalej, to w sumie wyjdzie trochę w praniu. Postawię koledze tutaj, bo on robi osiągnięcie, to mu pomogę. Proszę bardzo. O ile mam w ogóle gdzie to postawić, a nie mam gdzie. Kurczę. Robię osiągnięcie na wciąganie mobów. Kurczę, no i nie mam ci kolego gdzie tego dać. Czemu się na meblu nie da postawić? <laughs> Głupie. No bez sens. No on już wie, no robocika postawił, no. Automatyczny hajs. To też nie jest głupie, ja zapominam często o tym. Odgapię sobie. Odgapię. <laughs> Ważne, żeby wygrać. O nie, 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 nie. Yy, przyspieszę, przyspieszę. Spokojnie. Yy, kamo, kamo, kamo. Kurczę. Okej, tu się też, też się da yy, wieżyczki postawić, naprawdę? Nie wiedziałem. No to bez kitu, dlaczego ja tego nie mogę postawić? No, no przecież to za dużo, naprawdę? Dobra, nieważne, tyle mam natychmiastowych małpek. Coraz więcej, zbieram dwieście, jest osiągnięcie na to. Osiągnięcia to ja ponad wszystko. <laughs> No dobra, no to leś kamo. Miałem go później ulepszać, ale trzeba ducha lasu zrobić. A mogę tak zrobić, że raz tylko go ulepszyć? Nie. Od którego poziomu w ogóle yy, jest tak, że wykrywanie balonów jest od ósmego. Okej, zaraz będzie wykrywanie yy, kamo. Ale dobra, czterdzieści to będzie bez kamo, bo to będzie Moab, więc na luzie w ogóle. Ale hajs leci, ale leci hajs przy tym robociku. Opłaca się, czterdzieści małpiej kasy. Naprawdę się opłaca. Jak? Ktoś ci pozwolił, ale dobrze, do, do, dobrze, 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 dobrze. Dobrze. <laughs> On chyba wie, co mówię. A ja tego nie mam. Ja nie mam tego, co on teraz wysłał. Dobra robota, dobra robota, dobra robota. Jak najbardziej.
Elegancko. I od ósmego już smok się pojawia. Wszystko gra, jak najbardziej. G G. Yy, Okej. Mm. No, no do halasu bym zabrał. Do halasu jest dobry. Mhm. Chyba kolega ma podsłuch gdzieś, bo <laughs> akurat mi teraz pieniądze przelewa. Rozwijaj się, ja sobie zarobię. Kurde. Skąd ja tutaj mam? Co to jest? Od bluzy czy od czego? Jakiś... Kurczę. Mi skóra schodzi, czy co? Opaliłem się? Bo strasznie dzisiaj ciepło, nagrywam to dwudziestego pierwszego października. Jest tak ciepło. dwadzieścia stopni. Dobra. Yy, nie dawaj mi tyle pieniędzy, zarabiaj sobie na coś. Też. Yy. No co? Myślę, że alchemik. Git. By był. O.
New page. It's not expensive.
Sprawdzałem głośność, bo ostatnio muzyka była trochę głośniej.
Uh, guys?
A guys, spokojnie. No ten bohater jest naprawdę taki giga koks w ogóle, taki jest O P gościu. Jak wszystkie mapki kamo widzą. To, to jest no hit. Metalowe prawie każde przebija. Albo da się zrobić, żeby przebijała. Szybka wioska i zrobione. A propos wioski to... Yy, da się tu postawić wioskę? Nie. Ale dzika mapa. Bez wioski dam radę. Dam radę. O, pieniędzy potrzebujesz, dobra. Na co zbiera, na co zbiera, na co on zbiera? Widmo zrobi. Widmo zrobi. Albo...
A well-done
Zrobię widmo?
Dude,
Panie Escape. Panie Escape. Escape w ogóle mam w klawiaturze. S C. Jeszcze? No co ty zbierasz? N- nie zrobił widma. A, druidzik! Dobra, dobra. Myślałem, że ma druida zrobionego. Dobra. Mm, okej. Okej, okej. Eee, teraz lecimy. No tutaj pilot helikoptera eee, będzie wariował, więc nie, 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 nie. Kurczę, ale na co ja mam dać? A, snajperze, dobra. Jeszcze jednego postawię pod środkowe drzewko snajpera. Czyli pod hajs. W ogóle w pierwszej kolejności. Jak coś polecam ulepszać, bo straciłem hajsu. Dużo. Bez sensu.
They didn't see that.
W ogóle podwójne teraz to jest. Fajne jest to, że robocik używa tylko jednej umiejętności. Nie, nie używa tej. Chociaż jest też od druida. I to jest ciekawe dosyć w sumie. I fajnie zrobione.
A well.
No bo to bym chciał akurat manualnie. No właśnie. siedemnaście koła zbieramy.
Uh, guys? Uh, guys?
Yy. Tak, bardziej się będzie opłacało. Więcej pieniędzy z tego.
A well-done
Dobra. Dzięki wielkie. Ym, zrobiłeś widmo? Dalej nie? To jest dobre, żeby zrobić. Yy, no dobra, w takim razie. Ja też potrzebuję teraz pieniędzy.
<clears throat>
How satisfactory conclusion can they develop this?
Po co? No po co? Nic tam nie było. Nic nie było.
Oh yeah.
No ale dobra. Y, zbiera na coś? On zbiera na coś. Mam przeleję mu. Ile potrzebuje? Widmo? Wreszcie? <laughs> Mam z tym widmo. Okej. A, tutaj czterdzieści osiem koła zbierasz. Chyba ta.
Uh, guys.
Dobra. Mm. Już prawie, już prawie.
Wonderful. Descend and rain fire.
Na hita. Bije, wbije na hita. W ogóle kozacko te balony wychodzą, tak z portalu. Totalnie super, nie? Dobra, już masz, już masz. Właśnie, o to chodzi. To ja teraz zbieram... No na tego jegomościa. No tak, teraz będzie cały czas wypływał kolce. Okej. <laughs> Okay. Co to się dzieje? U mnie tak samo. Ko byś widmo rozwinął. No, on mi tu postawił, a też bym chciał działo kolcowe postawić. Chyba że mogę jakoś zniszczyć. Upchnę? No bez przesady, że tu nie mogę upchnąć, bo co?
Satisfactory conclusion.
Ustawione, że nie mogę. Beznadzieja. A ninja sobie dam. Czemu by nie? Tak, właśnie, żeby dawał bomby. Dobra, trzydzieści siedem koła.
Teraz właśnie będzie.
It's not as
Będzie, o dobra, jest. Elegancko, ale ma zasięg, ale ma zasięg. To w ogóle jest specjalne miejsce pod wioski, tak naprawdę chyba. No. Zasięgowo, no, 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 no. <laughs> A my mamy W T C?
A well-done Behemoth. How satisfactory conclusions are made manifest.
Dobra, nie wnikam. Mm, fabryka kolców, okej. Yy, ja mu napiszę zaraz, co on ma za nazwę na tym
O M G.
helikopterze. Boże kochany, dramatyczny jesteś, Escape.
Behold the marvel of all maggots!
Boże.
How satisfactory conclusions are made manifest.
Specjalnie mi tak te, to tutaj ustawił. Aż... Dobra.
They didn't see that coming.
Ale ten odcinek będzie długi. Boże. Długi jak... Dobra. <laughs> Na YouTubie jesteśmy. <laughs> Jesteśmy na YouTubie. Trzeba pamiętać.
Wonderful. Behemoth.
Masakra.
It's not as
Wiesz, ile pieniędzy jeszcze potrzebujesz? Trzeba kiedyś podziękować, prawda?
They didn't see that coming.
Ciekawe, ile razy tu nie podniosłem tego. <laughs> Chyba się sam podnosi.
Something wicked this way comes.
Naprawdę go nie sięgasz?
Uh, guys.
Dobra.
They didn't see that coming.
Te kolce są mocniejsze od moich pnączy. Ale na druida granie... Odkrywam na nowo znowu tą grę. Bez kitu. Polecam. To jest... O. Sobie umiejętności używa jeszcze. Yy, ogólnie... Yy, albo... Ten na kasę. Jak się nazywa? Boże kochany, nazwa mi uciekła.
Something wicked this way comes.
Yy, gdzie ten gościu jest?
Jestem ślepy? Tutaj. Benjamin, no tak. Benjamin plus yy, mój wyrm książkowy. Wyrm po prostu jest cudo. Benjamin lub yy, P S I. P S I. Naprawdę cudo. Jeszcze pieniędzy potrzebujesz, no przecież oszaleję, może pieniędzy dawać. Na co teraz zbierasz? Na to? Wreszcie? Ja nawet nie pytam go, czemu taka nazwa, wiem o co chodzi, ale... Dobra. To jest mieć kolegę z jajem. Ja, coś dziki humor mam na tym odcinku, wybaczcie.
Guys. Uh, guys?
Jeszcze potrzebujesz. No wiem, wiem, wiem. No spokojnie, dam radę.
Might want to take a look at this.
No jeszcze pójdą tutaj. Albo tu gdzieś, tu. Więc no spokojnie. Ja tu sobie słabiej daję radę coś. Hmm. Dlatego
A well-known
super małpki nie postawię, bo nie ma miejsca. Um, potrzebuję pieniędzy. Pułapka X X X L.
Nails of fighters and monstrosities.
Dobra, nieważne, wygrana w ogóle. Tę pułapkę mogłem wcześniej postawić. Akurat sto trzydziesty siódmy level wbiłem. Dobra, więc to tyle w tym odcinku. Yy, odbieramy jeszcze i nagrody jak najbardziej. O, Ninja cztery zero zero i Małpka Pilot cztery dwa zero. Elegancko. Widzicie, mam tyle na tyle cukierków, także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Najprawdopodobniej w kolejnym już będę miał te wszystkie cukierki. Zmiana za trzydzieści cztery minuty, okej. Promowana. Okej, większa szansa, że to zostanę, tak? Że, że...
Okej, dobra. Więc co, tak tutaj się prezentuje menu główne, a to jeszcze muszę w ogóle porobić e, wyzwania. Mam osiągnięcie na zaawansowane wyzwania i na dzienne wyzwania. Więc że ja teraz z kumplem gram, to dzienne wyzwanie i zaawansowane wyzwanie w jednym nagram w kolejnym odcinku. W ogóle Wir jest wydarzenie bossa nowe. Okej, cztery dni trwa. Odyseja. Ale dobra, no to bez sensu, żebym pokazywał, skoro i tak tego nie nagrywam. Kiedyś na pewno jeszcze Odyseję muszę nagrać, właśnie wyścig muszę też nagrać, no, tego to nie mam opcji, że ja nagram, to jest dramatyczna mapa. Tutaj mam mapę i kasę, jak widzicie tutaj. Wszystkie, yy, cały sklep z trofeami tymczasowymi. Także, oczywiście sezonowymi, nie? A ten jest kozacki dniowy ząg, kurde. Petarda. Dobra, bo kolega czeka, także żeby mi nie uciekł, jeszcze wiedzę rozdamy. Mm, pójdziemy tutaj w kolce, ponieważ y, używamy ich teraz coraz więcej. Przyda się. Na to mi w sumie tylko mapia kasa została. Tu jeszcze to są jakieś wyzwania. Mogłem nagrać wyzwania, to jedno, które ukończyłem, że już jest ukończone, to bez sensu. W ogóle te wyzwania mogłem nagrać. Ale może na nowym koncie kiedyś nagram, także spodziewajcie się tego też. Ale to musiałbym nowe konto w ogóle założyć. Także e, chyba gdzieś mam jeszcze jedno konto Steama. Dobra, bo jest długi odcinek, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!